Jestem bardzo empatyczną mamusią, która zawsze poda rękę, z kieszeni batonika odda ostatniego i zawsze staram się bardzo pocieszać uczestników, kiedy mają chwilę swojego kryzysu. Ja lubię bardzo prowadzić ten program, lubię być blisko uczestników, tak jak powiedziałam, jestem dosyć empatyczna, bo sama byłam uczestniczką takiego programu. Zazdrość to tylko o facetach, a reszta może być.
Jakub Szewczyk, Świat Gwiazd, konferencja prasowa programu Azja Express, a wraz ze mną no, sama prowadząca Daria Ładocha. Cześć.
Cześć.
Dario, powiedz z perspektywy takiej, no nie tylko prowadzącej, ale powiedzmy takiej matki surowej, patrzącej na grono tych dzieci, które biorą udział, jak byś oceniła ich na tle poprzednich edycji? Czy to jest grupa zgrana, czy to jest grupa, która będzie miała ze sobą dobre wspomnienia?
Z surowej matki to chyba nie o mnie, bo ja jestem bardzo empatyczną mamusią, która zawsze poda rękę, z kieszeni batonika odda ostatniego i zawsze staram się bardzo pocieszać uczestników, kiedy mają chwilę swojego kryzysu. Ale odpowiadając na pytanie, to jest wyjątkowa szesnastka. To, to tak się trochę mówi, każda kolejna edycja, że jest coś wyjątkowego. Natomiast pod tym względem ta edycja jest wyjątkowa, że część uczestników chciała wziąć udział w tym programie. Nie musieliśmy ich do tego namawiać, a to determinuje pewnego rodzaju zachowanie. Czyli motywacja, prędkość. No, już to powiedziałam dzisiaj na konferencji, że e, ja musiałam uciekać niczym uciekająca panna młoda przed uczestnikami, żeby mnie po prostu na mecie nie wyprzedzili. A to oznacza, że to jest nowa wartość, nowa jakość programu, bo oni między sobą też musieli przyspieszyć. W związku z czym, no czasami się zdarza, że nasi uczestnicy zapamięta- zapominają, że pracują w parach, pracują drużynowo, więc wtedy trzeba te roszady ich troszkę tak porozdzielać, ale pod tym względem ta edycja szybkości będzie wyjątkowa, plus relacje między nimi. Mamy matkę z córką, mamy przyjaciółki, mamy siostry, więc no, mm, będzie się działo.
Perspektywa prowadzącej prowokuje czasem takie myśli zazdrości, że chciałaby, chciałoby się być na miejscu uczestnika? Czy to jest tak dobra posada, że z nikim by się nie zamieniła?
Ja byłam uczestnikiem w, ta, w podobnym reality show, więc ja wiem, z czym to się je, natomiast jak już się raz jest uczestnikiem, to drugi raz no już troszkę ciężko, dlatego że też wiadomo, jest to przewidywalne dosyć. Natomiast ja lubię bardzo prowadzić ten program, lubię być blisko uczestników, tak jak powiedziałam, jestem dosyć empatyczna, bo sama byłam uczestniczką takiego programu. No i przede wszystkim bardzo lubię tą przygodę, lubię to tempo i lubię przemieszczanie się między krajami. To jest, myślę, coś, co jest uszyte na moją miarę.
Myślisz, że ta edycja Obdaruje nas jakimiś kultowymi momentami, bo znamy takie, no już hasła, które weszły, myślę, do popkultury polskiej, niektóre. Czy czegoś się tutaj spodziewasz?
Myślę sobie, że pewnie z pozycji prowadzącej e, e, tamte edycje, o których mówisz, to nie wybrzmiewa tak bardzo, jak się tam jest na bieżąco. Wszystko zależy od montażu. Ja nie widziałam żadnego odcinka, ponieważ ja bardzo lubię oglądać odcinki z uczestnikami. I to jest tak, że w każdej edycji tak było. Więc to jest kwestia tego, jak się to pomontuje i co wybrzmi w danym momencie. Bo myślę sobie, że tam w każdej edycji było mnóstwo haseł, które mogły stać się kultowymi, natomiast akurat tam to wybrzmiało. Więc no sama jestem ciekawa, czy będzie takie hasło, które będzie kultowym.
Nie sposób nie zapytać o zwycięzców poprzedniej edycji, Andziaks i Lukę. Powiedz, czy po programie śledzisz to, co się u nich dzieje i czy być może to, znaczy ich, ich udział w programie zaowocował jakąś waszą relacją?
Oczywiście z każdą, z każdymi uczestnikami mamy grupę potem, więc mamy kontakt. Andziaksy super, wybudowali dom, mają basen, czekam na zaproszenie. Już dawno jesteśmy umówieni w ich domu na wspólne gotowanie. No to jest też ich wielki sukces. No dobiec jako pierwsi to jest wielki sukces. To jest największy przywilej mnie jako prowadzącej, móc komuś powiedzieć, właśnie zwyciężyłeś program. I powiem szczerze, że jak zwyciężyłam agenta, to emocje, które towarzyszą zwycięstwu, są nieporównywalne do tego, jak można powiedzieć komuś, że zwyciężył taki program. Jest to wielki przywilej prowadzącej.
W takim razie zazdrościmy tego przywileju, a jak już mówimy o zazdrości, to myślisz, że można Luce i, i Andziaks zazdrościć ogrodu, bo podobno setki tysięcy poszły w, no, w aranżację i w kupno roślin.
Ja nie wiem, bo ja tam nie byłam jeszcze. Andziaksy, no weźcie mnie zaproście. Ja, yy, znaczy zazdrość to tylko o faceta, a reszta może być.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Życzę, żeby odbiór tej edycji był jak, jak najlepszy. No i do zobaczenia na ekranie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.